Ciekawe, kim jest ten król Biebrzy.
Mi zapadł w pamięci taki artykuł o nim, jak on pisał, że po śmierci chciałby, żeby go wilki zjadły.
Naprawdę? No to w ogóle niesamowite.
No.
Dla mnie trochę taki mistyczny człowiek. Trochę dziwny, trochę owiany tajemnicą.
Nie wiem, ja akurat...
Chyba już jesteśmy niedaleko.
O, dzień dobry.
Dzień
Dzień dobry.
Cześć, zapraszam was.
dobry.
Czy my dobrze trafiłyśmy?
Szukamy króla Biebrzy.
Proszę.
Czy mieszka tu król Biebrzy? Czy dobrze trafiłyśmy? Pokierowali nas tutaj.
Tak, dobrze trafiłyście, no cudownie, cieszę się. Cieszę się, że was widzę. No, cieszę się, że w ogóle takie piękne dziewczyny odwiedzają mój dom. Takie małe muzeum tutaj biebrzańskie jest.
Dziękujemy bardzo. No z chęcią zobaczymy.
Piękne dzieła sztuki, zobaczcie, sztuki ludowej.
No już się zaczyna na zewnątrz.
Chrystus ukrzyżowany, a mimo to się cieszy, bo to przez cierpienie do szczęścia. To jest takie przesłanie.
Ale czy cierpienie uszlachetnia? Chyba nie.
No wiesz, to trudno powiedzieć. W każdym razie na pewno no, zmienia człowieka, a może i uszlachetnia, wiesz, trudno powiedzieć. W każdym razie tu Chrystus jest uśmiechnięty, więc poprzez cierpienie do szczęścia, jak gdyby takie przesłanie, no niesie coś z sobą, wiesz, taką dobrą nadzieję, że jednak cierpienie, a potem następuje szczęście.
No to prawda.
Także myślę, że to jest jego jedno z piękniejszych dzieł sztuki. Chodźcie do środka.
Właśnie chciałam się spytać, czy więcej masz w środku jego rzeźb.
Tak, w środku jest tego multum.
Co tu jeszcze masz? Skąd to wszystko masz?
A pozbierałem, wiesz, od Dionizego rzeźby właśnie. Dionizy tutaj wychował się właśnie na bagnach biebrzańskich. Tutaj jego rodzice wozili siano, bywał na łąkach. Właśnie inspirację czerpał z tutejszej, z tej przyrody, z tej natury, z odgłosów ptaków. No i z ludzi pracujących tutaj, no bo ludzie stworzyli ten krajobraz przede wszystkim, wiesz, mieszkali wokół bagien, no to kosili i dzięki temu bagna nie zarosły i są otwarte piękne przestrzenie. Człowiek jest tutaj elementem przyrody.
Zawsze.
Naturalny jest, tak samo tak jak każde zwierzę. To człowiek też jest takim zwierzęciem bagien biebrzańskich.
Mhm.
Nieodłącznym, no bo on stworzył teren dla łosi, dla wodniczek, dla ptaków brodzących. Tu była cisza, jak ja tu przyjechałem w latach 70., wyobraźcie sobie. No to stały wszędzie stogi, kompletna cisza. Nie było żadnych silników, motorów, samochodów, traktorów nie było.
Dzikość zupełna.
Mało tego, nie było w okolicznych wsiach, nie było prądu jeszcze, bo także jak wieczór zapadał, to były ciemności. A dzisiaj to trochę się zmieniło. No to jednak 50 lat temu to było. I ja tutaj przyjechałem w 92 roku. Ja kupiłem to gospodarstwo. I się przeprowadziłem. No miałem kiedyś małżonkę. No, małżonka została w Warszawie, a ja uciekłem.
Czyli dom cię przyciągnął swoją duszą.
Dom mnie przyciągnął. Właśnie. No to miejsce w ogóle bajeczne.
Przywołało cię.
Tak, było tak pięknie, że zdecydowałem się od razu to kupić. I to niby miało być tylko na wakacje, ale za chwilę zostało, było przeznaczone.
Było ci przeznaczone.
No i tak już trwam tutaj 30 lat, od 92 roku. No a wy przyjechałyście i tak chciałem się zapytać, a co was tutaj właśnie przyciągnęło?
Lubię bardzo dostrzegać piękno doceniane rzadkością, wyjątkowe przestrzenie, ale też często totalnie zwyczajne, takie, na które nikt nie zwraca uwagi w codziennym pośpiechu. Wynikło to z potrzeby eksploracji nowych miejsc, nowej przyrody, nowej natury, zupełnie obcej dla mnie. Deszcz jest nastrajający i obłędne zapachy po nim, ale ten szum, melodie porannych mgieł i deszczu.
Fascynuje mnie mocno makroświat. Lubię te wszystkie małe żyjątka, grzybki, porosty, proteazy, które tak fikuśnie wychodzą z mchu na przykład. Zarodniki mchu są obłędne. Potrafię takiego grzybka jednego fotografować przez godzinę i się nim zachwycać. Same te wszystkie konary stare wyglądają często jak rafa koralowa, są zupełnie jakieś abstrakcyjne formacje. Przyjechałam z Karkonoszy, z przestrzeni górskich, w zupełnie dla mnie nieznane miejsca. Jestem pierwszy raz tutaj nad Biebrzą. Sama jestem leśnym człowiekiem, leśną duszą. Spędzam swój wolny czas chodząc po łąkach, po lasach. Las jest dla mnie w sumie taką medytacją. Gdy jestem w nim, to nie myślę zupełnie o niczym. Po prostu czuję go i jestem tu i teraz. Góry absolutnie mnie nie znudziły. Natomiast te przestrzenie są zupełnie inne. Są dzikie, rozległe.
Widzę też, że masz jakieś filiżanki tutaj stare.
No mam. O.
Ojejku, faktycznie, one są cudowne.
Jeszcze do tego jest gdzieś taca, ale gdzie ona jest? I to jest myślę, że lata 30.
Ciekawe, z którego roku. Mhm.
Złota.
Tak.
A to jest wytarte? Czy to jest w
Wytarte, wytarte.
Tak, to już jest tak.
sensie złote?
No było używane przecież, to się...
No, musiała. Bardzo delikatne. No, musiała być.
Przecież to się chyba kawę w tym piło taką mocną.
Mok, tak.
Espresso.
Espresso.
Ekspres, tak?
Mhm. Piękna, zobacz, są hortensje nawet.
No, piękny właśnie.
I róże.
No cóż, ja wiem, taki talizman mój.
Ale to czyni ją wyjątkową teraz. Jest tutaj sama.
No tak, bo jest jedna.
Ostała się. A piłeś z niej herbaty kiedykolwiek?
Właśnie nie. Napijmy się z pięknych filiżanek. A czy macie jeszcze trochę czasu? Pokazałbym wam coś ciekawego. Jeśli macie chwilę, to chętnie wam pokażę.
Z chęcią.
Pewnie.
Dziedzinkę widziałem jeszcze, jak była żywa ta dziedzinka.
Niesamowite.
Niesamowite.
Nad Biebrzą byłam już wcześniej, ale raczej tak przejazdem i na krótko i chciałam tym razem zostać troszeczkę na dłużej i zatopić się w tym wszystkim, mieć trochę czasu, żeby poeksplorować. Ponieważ bardzo lubię przyrodę i przebywać w tej naturze, to spędzam w niej czas na fotografowaniu tego, co widzę, na obserwowaniu tego, co się dzieje dookoła. Przyjechałam spod Warszawy. Na Podlasie przyjeżdżam, ponieważ lubię to miejsce pod względem zarówno kulturowym, jak i przyrodniczym. Sama się interesuję fotografią i przyrodą i połączyłam to w taki sposób, że właśnie jeżdżę do Puszczy Białowieskiej, fotografując przyrodę. Natomiast chciałabym jeszcze troszeczkę bardziej poznać Podlasie, troszeczkę szerzej. Byłam nad Biebrzą już kilka razy, natomiast były to takie krótkie wycieczki, raczej płytkie i nie zagłębiałam się bardzo w ten rejon. I teraz po prostu chciałam przyjechać na dłużej, pobyć tutaj, doświadczyć lepiej tego wszystkiego, co tutaj się dzieje, jeszcze w szczególnym takim okresie, jakim jest wiosna, są rozlewiska, jest masa ptaków i po prostu to miejsce tętni życiem teraz.
Ta droga prowadzi do takiego sławetnego dęba. Puchacz się odzywa czasami.
Tutaj słychać dalej?
No jest, no czy on jest dalej?
Ojejku!
Właśnie, ale w każdym razie Puchacz no był, no, w lat 73 roku to właśnie był też główna, a tutaj tą trybą jak się idzie, Tu jest taka tryba, to dochodzi się do tego gniazda puchacza właśnie.
Ale co? No wiem, że w Gógnach był.
To był 73 rok, ale spokój, to jest 50 lat temu. Miałem 20 lat. To byłem...
To piękny wiek. W naszym wieku prawie.
Miałem 20, tak, w waszym wieku byłem. Teraz mamy wczesną wiosnę. Patrzcie, nie ma połowy kwietnia, a już są komary. Ja lubię dźwięk komarów. Ja w ogóle bardzo lubię komary. One wydają taki <clears throat> dźwięk kojący.
No uspokajające, tak, to prawda.
Idziesz, tak, taki, to jest hymn bagien.
Melodię bagien.
Melodia bagien właśnie. To jest melodia bagien. To jest piękne określenie właśnie. To bardzo stary dąb. No sięga do czasów Jana III Sobieskiego. Ja nawet ja go nazywam dąbem Jana III Sobieskiego. Bo jest gruby, jest, no, ma na pewno ponad 300 lat. Znaczy jest z końca XVII wieku. Pamięta chyba zwycięstwo pod Wiedniem. Ale jaki on jest ładny.
I omszony.
Kiedyś dęby tutaj wycinali, bo byli właściciele chyba chcieli, przymierzali się do wycięcia dęba na deski pewnie. A ja dałem parę złotych, żeby nie wycinali. No i tak i stoi do dzisiaj.
Uratowałeś go.
No i uratowałem go. Zobaczymy tylko, czy ząb czasu go nie unicestwi, no bo jednak ząb nie jest wiecznie żywy, ale on ma na pewno ponad 300 lat. Kiedyś przyczepiliśmy tabliczkę, pomnik przyrody. No i tutaj tam z właścicielem pertraktowaliśmy, żeby go przypadkiem ktoś nie... Ale on jest tak potężny, że nikt go nie ruszy. Zobaczcie, jaka to potęga. Przecież to jest coś cudownego.
Jest taki bardzo malowniczy jeszcze w tym miękkim świetle, nie?
I jest ciepły, taki daje taką dobrą energię. O, widzisz, on można go przytulić. Chodź.
Jaki jest nagrzany.
No, o, zobacz. O, jakie dobrą energię daje. Cudowną energię daje.
Skąd wytrzasnęłyśmy takie auto? Tak na offroad można byłoby pojechać jakiś. Ahoj, przygodo. Ahoj.
Zawsze mi się śmiać chce. Ja chodzę po górach, jestem na granicy i często przychodzą Czesi, no bo przez to, że Karkonosze wyznaczają granicę polsko-czeską i dla nich cześć to jest ahoj, więc zawsze mam takie ahoj przygodo.
A, i ahoj.
<laughs>
Postaw na wołanie.
Na styk. Uleciało, shit. Teraz to nie jest takie proste, żeby
A, bo wkładka się wyciągnęła.
Aha.
Git.
Tak, jak najbardziej.
Jaki ciężar wytrzymuje ten most?
Myślę, że tak 4 osób maksymalnie.
Myślisz, że nie wpadniemy do wody? Myślisz, że to jest bezpieczne wchodzić na ten most?
Powiem ci, że widziałam gorsze.
Spójrz go na ten horyzont. Ale spójrz, jaki obłędny widok stąd jest.
No, a skowronki zasuwają.
Ale wiesz, co najbardziej mi się podoba w sumie w tym moście? Ten porosty. Spójrz.
A, na samym moście.
Jest bardzo dużo ich.
Mhm. No właśnie, bo podobno był zbudowany w tych latach 70.
Są w sumie ciekawe. Mam wrażenie, że ta woda płynie tutaj w różne kierunki. Że raz do tyłu, raz do przodu. Tam idzie do przodu nurt, a tu idzie w tą stronę.
Jeszcze takie światło jest dziwne, że się mruży oczy.
W ogóle generalnie jest nieprzyjemny dzień. Jest to dzień do siedzenia przy kominku z książką, z kocykiem.
Mhm. To prawda. Chill dzisiaj. Jakoś ciepło się zrobiło teraz, nie?
Ciepły wiatr. O, ciepły wiatr, moja droga. Jakie zwierzęta najbardziej lubisz fotografować?
No ja najbardziej to wilki lubię, ale to jest ciężki temat.
A nie boisz się?
Nie.
Często udaje się w ogóle spotkać wilka.
Wiesz co? Znaczy od paru lat to prawie na każdym wyjeździe mam, ale to jeszcze nie jest to. W sensie ja bym chciała bardziej coś z bliska, jakiś portret zrobić. No a poza tym to tak, to sporo osób się pyta, czy się nie boję. Jakieś stare ślady, co?
Tak, podążajmy za nimi. Może coś ciekawego znajdziemy. Piach prawie wysechł po deszczu. O, będziemy mieć piękne buty, moja droga.
Aha. Jakąś specjalną herbatę sypiesz?
Teraz wzięłam leśną. Z czagą, z liściem maliny, z liściem czarnej porzeczki, z oliwiem. Już możesz zamknąć. Mhm.
Czy ty nie boisz się, że stłuczesz, tak? Masz w plecaku taką porcelanę?
Taka filozofia japońska, która nazywa się kintsugi, która odzwierciedla nasze kruche życie i zbiór doświadczeń w ramach tego. Człowiek, który zbiera doświadczenia, łamie się często, jest bardziej wartościowy w porównaniu do porcelany, którą można kleić płynnym złotem.
I taka filiżanka, taka porcelana jest o wiele bardziej wartościowa wówczas. Ale niesie to oczywiście ze sobą tą metaforę życia.
A zdarzyło ci się rzeczywiście stłuc?
Tak! I to swoje ulubione filiżanki.
Posklejałaś?
Tłukę je nagminnie.
Ale czajki słychać.
A, witam was.
Cześć, Krzesio.
Witam was ponownie.
Dobrze cię widać.
A jak wam się spodobała Biebrza, powiedzcie?
Wow, bardzo nam się podobało, nie? Super było.
Widzieliście dużo ciekawych rzeczy pewnie.
Naprawdę fajny wyjazd.
No to się cieszę. A czy macie chwilę czasu?
Myślę, że tak, jak najbardziej.
Bo chciałbym wam coś ciekawego pokazać.
Dobrze, chodźmy.
Zobaczcie, jak pięknie. To drzewo jest piękne.
Jak kolor twoich włosów.
Tak?
Kwitnie.
O, teraz idziemy w kierunku bramy na bagna. To jest taka brama otwierająca te przestrzenie bagienne, podmokłe. Z jednej strony są łąki takie bardziej dostępne, bardziej suche, a za tą bramą zaczynają się mokradła. Ona sama się zrobiła. Drzewa się przechyliły i utworzyły wierzby, stare wierzby. Przechyliły się i jedna o drugą się oparła. Lubię stare wierzby i tutaj te leżące, zobacz, tutaj jest fajne.
Stare wierzby szumią.
Tak, tu ryś siedział kiedyś na tej wierzbie. No dziewczyny, skoro żeście zobaczyły już Biebrzę i bagna biebrzańskie, to warto zobaczyć też pozostałą część Podlasia, które jest piękne. To jest bardzo wiele miejsc tak pięknych, które was na pewno urzekną.
Tak, mamy taki zamysł zdecydowanie.
Ale zanim ruszymy dalej, to chciałybyśmy zrobić jeszcze coś fajnego na rozlewiskach.
A co mianowicie?
Zamruczmy.
No dobra.
<laughs> Obłędne, obłędne. O, całkiem zacne. <laughs> Myślę, że tak.
Chyba lepsze niż te poprzednie.
Zdecydowanie. Jestem pod wrażeniem.
Zacne to dobre słowo.
Zacne. Nic, ahoj przygodo. Dalej jedziemy w przygodę.